3 czerwca 2025 roku, wtorek. Wspomnienie świętych męczenników Karola Lwangi i towarzyszy. Kolor szat, biały. Siódmy tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie. Pożegnanie Pawła z Kościołem w Efezie. Psalm. Śpiewajcie Bogu wszystkie ludy ziemi. Ewangelia. Ojcze, otocz swego Syna chwałą. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych Kościoła. A gdy do niego przybyli, przemówił do nich. Wy wiecie, jaki byłem z wami przez cały czas od pierwszej chwili, kiedy stanąłem w Azji. Jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotkały z powodu zasadzek Żydów. Jak nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne, także przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do uwierzenia w Pana naszego Jezusa. A teraz przynaglany przez Ducha udaję się do Jeruzalem. Nie wiem, co mnie tam spotka oprócz tego, że czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia, bylebym tylko dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa, bylebym dał świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Wiem teraz, że wy wszyscy, wśród których po drodze głosiłem Królestwo, już mnie nie ujrzycie. Dlatego oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Oto Słowo Boże. Psalm. Śpiewajcie Bogu wszystkie ludy ziemi. Deszcz obfity zesłałeś, Boże. Ty orzeźwiłeś swe znękane dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które w swej dobroci dałeś ubogiemu. Śpiewajcie Bogu wszystkie ludy ziemi. Pan przez wszystkie dni niech będzie błogosławiony. Bóg, który nas dźwiga co dzień, zbawienie nasze. Bóg nasz jest Bogiem, który wyzwala. Pan ratuje nas od śmierci. Śpiewajcie Bogu wszystkie ludy ziemi. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja będę prosił Ojca, a da wam innego Parakleta, aby z wami był na zawsze. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie wpierw, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem, oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie. Kochani, święty Karol Lwanga i jego towarzysze są dla nas przypomnieniem, że Chrystus nie przestaje pociągać do siebie dusze wierne, nawet jeśli cena tej wierności to męczeństwo. Ich świadectwo przypomina, że Ewangelia zakorzeniła się także w afrykańskiej ziemi, gdzie wydała owoce w postaci niezłomnej wiary. W dzisiejszej liturgii słyszymy słowa świętego Pawła w Milecie i Jezusa w Wieczerniku. Obaj wiedzą, że ich odejście jest bliskie i żegnają się z uczniami, zostawiając im duchowy testament. Paweł zwołuje starszych kościoła z Efezu. Nie wchodzi do miasta, ale z Miletu wygłasza mowę pełną szczerości i świadectwa. Mówi o łzach, trudnościach i nieustępliwości w głoszeniu całej prawdy. Jego życie staje się przykładem, że prawdziwe przywództwo duchowe nie opiera się na strukturach, lecz na osobistym darze z siebie. W Wieczerniku Jezus modli się: Ojcze, nadeszła godzina. W jego słowach nie ma lęku, jest chwała i miłość. To modlitwa trwająca także dziś, Jezus nadal wstawia się za nami. To zaproszenie do życia z miłością aż po krzyż. Karol i jego towarzysze to młodzi Afrykańczycy, którzy przyjęli chrzest i zostali wierni Ewangelii mimo prześladowań. Paleni żywcem nie wyparli się Jezusa. Ich świadectwo nie jest tylko opowieścią z przeszłości, to świadectwo prawdziwej wiary. Kościół wciąż jest kościołem męczenników. W Pawle i w Jezusie i w Karolu Lwanga widzimy jedno – wierność bez kompromisów. Oni nie szukali własnej chwały.
Spalili się, by inni mogli żyć światłem Ewangelii. Czy i my mamy odwagę żyć tak samo? Modlitwa Jezusa o jedność brzmi także dziś. Bądźmy razem, w prawdzie, miłości, cierpliwości. Święty Karolu Lwanga, módl się za nami. Święty Pawle, módl się za nami. Panie Jezu, uczyń nas jednością i odwagą swojej modlitwy. Amen.